Witamy Państwa na konferencji prasowej po meczu ósmej kolejki PKO SA pierwszej ligi koszykówki mężczyzn KSK QEMETICA Noteć Inowrocław Sensation Kotwica Port Morski Kołobrzeg. Emocjonujące spotkanie. Ostatecznie wygrali gospodarze 94-91 na konferencji. Witam trenera Kotwicy, pana Rafała Franka. Jest z nami również zawodnik Igor Stolarz. Trenerze, może od pana zaczniemy. Opinia pomeczowa. Jakbym mógł prosić o do mikrofonu.
Dobry wieczór. Na pewno gratulacje dla zespołu Noteci. Fajna oprawa, fajny mecz. Fajnie się gra w basket, jeżeli jest tylu kibiców i naprawdę to trzeba szanować. Mega frekwencja. Święto koszykówki wydaje mi się bardzo fajna sprawa. Moi chłopacy też byli z punktu zadowoleni. Jedyny mankament tylko to, że gdzieś tam mieliśmy swoje założenia i ofensywne, i defensywne. Poniekąd ten mecz nie wyglądał źle, bo walczyliśmy do końca. Był ten mecz otwarty do ostatniej akcji, aczkolwiek tych błędów nie uniknęliśmy, wiemy jakie, tylko to już jest za późno, nie damy rady tego po prostu poprawić i szkoda, bo chłopacy poświęcili energię, byli bardzo zaangażowani i troszeczkę nam uciekła nam koncentracja do wykonania pewnych elementów gry i no nie udało się, ale no naprawdę brawa dla chłopaków, bo walczyli, a dla trenera Łuszczewskiego dodatkowe brawa, bo fajny klimat, fajny mecz. Gratulacje, należało im się to, walczyli do końca i wymknęli to. Oczywiście wynik mógł być różny w dwie strony. Jednym posiadaniem, jeżeli się kończy spotkanie, to wtedy nie decyduje ten ostatni rzut, tylko decydują te elementy, mikroelementy, które decydują w całym spotkaniu przez 39,5 minuty, a nie w ostatniej akcji.
Dziękujemy bardzo. Poprosimy teraz o opinię zawodnika.
Ja na wstępie chciałem przeprosić drużynę za swoje zachowanie na ławce. Nie powinienem dać się ponieść emocjom i podczas sytuacji z Danielem. No i powinienem siedzieć na ławce. I bardzo chciałbym też podziękować kibicom z Inowrocławia, którzy dzisiaj zapewnili świetną atmosferę na meczu i gorący doping. A co do meczu, no to dopóki realizowaliśmy założenia trenera i trzymaliśmy się tego całego gameplanu, no to trzymaliśmy się w meczu, udało nam się czasami odskoczyć na parę oczek, no ale ostatecznie drużyna gospodarzy okazała się od nas lepsza. Będziemy musieli dalej pracować nad tymi mankamentami i po prostu realizować te założenia trenera przez 40 minut.
I najbliższa okazja już w meczu u siebie z Muszynianką Sokołem Łańcut. Czy panowie mają jeszcze jakieś dodatkowe pytania? Jeśli nie, to dziękujemy za ten emocjonujący mecz i powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękujemy.
Ponownie witamy na konferencji prasowej po meczu ósmej kolejki pierwszej ligi koszykówki mężczyzn. KSK QEMETICA Noteć Inowrocław pokonała 94-91 Kotwicę Kołobrzeg. Na konferencji jest z nami trener Noteci pan Przemysław Łuszczewski, a także zawodnik Jakub Ulczyński. Jakub, poprosimy o twoją opinię.
Dobry wieczór. Przygotowywaliśmy się do tego meczu, mieliśmy cały tydzień.
Znaliśmy ich taktyki. No i tutaj zadecydowała fizyczność i wola walki. Też trochę oczywiście szczęścia, każda drużyna tego potrzebuje. No i myślę, że fizyczność i szczęście przyczyniło się do tego, że wygraliśmy mecz. Dziękuję.
Dziękuję, jeszcze tylko szybciutko powiem linijkę Jakuba 4 na 7 za 2, 3 na 3 za 3, 3 na 3 za 1, 5 zbiórek, 3 asysty, a więc kapitalny mecz naszego skrzydłowego. Teraz poprosimy o opinię trenera.
Obawialiśmy się tego meczu właśnie ze względu na fizyczność drużyny z Kołobrzegu. Mają dwóch chyba najmocniejszą podkoszową formację, dwóch bardzo dobrych centrów. My wiedzieliśmy, że jednak nie zagramy bez Darela w tym meczu, więc obawialiśmy się tej walki podkoszowej. Zresztą widać było po zbiórkach, że ją znacząco przegraliśmy. Więc musieliśmy mieć swoje argumenty także po drugiej stronie kosza, czyli w ataku. Tak jak tu Kuba wspomniał, przygotowywaliśmy się na ich specyficzną obronę i w miarę to się udawało wykorzystywać. Cieszymy się z tego zwycięstwa, dziękujemy kibicom za wsparcie. Mówię, najgłośniejsza, najlepsza publiczność w pierwszej lidze, więc na pewno nam tu dużo, dużo pomogli w tym meczu. No i cieszymy się dzisiaj, cieszymy się jutro, a od wtorku mamy już misję Koszalin.
Trenerze, mamy bilans 6-2 i za sobą starcia z dwoma pretendentami do awansu, a więc zwycięstwa z Muszynianką i teraz to z Kotwicą. Czy to zmienia plany przedsezonowe? Bo jesteśmy na absolutnym topie tabeli.
Ja myślę, że ja wiem, że wszyscy myślą, że będziemy już tylko wygrywali albo może przydadzą nam się jakieś porażki, ale tak jak wcześniej wspominałem po ostatnim meczu u nas, że jeszcze tak naprawdę kilka bardzo mocnych zespołów w pierwszej rundzie czeka na starcie z nimi i tak jak mówię, rozumiem optymizm i hura optymizm z tego miejsca, w którym się znajdujemy, ale dla mnie najważniejsze, jakie miejsce my znajdziemy, w jakim miejscu znajdziemy się pod koniec sezonu, a nie w połowie czy po pierwszej rundzie, bo tak naprawdę musimy po prostu liczyć na każdy kolejny mecz i przygotować się do każdego kolejnego meczu, a co przyniesie przyszłość, no to się okaże dopiero w kwietniu tak naprawdę, jeśli mówimy o ostatniej kolejce, więc cieszymy się, ale cały czas uczulam tu zawodników, żebyśmy byli skoncentrowani na każdym kolejnym meczu, bo jak liga pokazuje, Ostatnia drużyna może wygrać
I nawet wygrała właśnie.
i wygrała mecz w Radomiu. Lider może przegrać u siebie, tak jak mówimy tu o Opolu, więc liga jest bardzo nieprzewidywalna, dlatego my nie popadamy w hura optymizm, tylko musimy mocno pracować, wierzyć w swoją pracę i iść do przodu, jeżeli się udaje wygrywać takie mecze.
Czy panowie mają jakieś pytanie jeszcze? Jeśli nie, to zapraszamy. Kolejny mecz tu w tej hali 13 listopada. Gramy ze Śląskiem, a wcześniej wspomniany mecz w Koszalinie. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.